Cześć dziewczyny! Dzisiaj outfit of the day. Idę dzisiaj do kina z chłopakiem właśnie i chciałam Wam pokazać, jak jestem ubrana. Więc zacznijmy od tej oto sukienki. To jest taka sukienka, ona jest ze swetra tak jakby i kupiłam ją w Mango. Kojarzycie pewnie taki sklep. Dałam za nią, akurat była na przecenie, no to dałam za nią 180 zł. No ale mi się ogólnie podoba, bo jest taka skromna, delikatna. No. Następnie pasek. Pasek kupiłam w Komisie. Spodobał mi się akurat, nie wiem dlaczego, no taki zwykły, za 42 zł. No rajstopy, no to wiadomo, <laughs> około 10 zł. Pokażę Wam jeszcze zegarek. Tak wygląda, z króliczkiem. Akurat ten zegarek dostałam, bardzo go lubię. Dostałam go na 20 urodziny od mojego chłopaka. Kolczyki mam w sumie takie zwykłe. Tak one wyglądają, nic specjalnego. I następnie buty. Buty ubieram takie kozaki. Czarne, takie wysokie. Pokażę Wam, jak one wyglądają na nodze. Na nodze wyglądają tak. Ubiorę drugiego, żebyście lepiej widziały. Akurat jedziemy samochodem. Zimno jest, ale jak autem, no to można ubrać takiego oto buta, prawda? Do tego płaszczyk. Płaszczyk akurat z Londynu dostałam. Wygląda on tak, oto. O. Mogę tak, ale mogę też sobie podwinąć. I wtedy tak. Ale wolę jakoś, żeby mi stało. Mogę jeszcze z tymi butami zrobić tak, ale to nie pasuje. Do innej spódniczki czy coś, owszem. Sypie śnieg na polu, dlatego ubieram jeszcze czapkę. Moja czapka jest taka. Nie pamiętam, gdzie ją kupiłam, ale jak byliśmy na desce albo w Bukowinie, albo na Słowacji, już nie wiem. Wygląda ona tak. O. Torebka. Torebkę mam z Kazaru.
Taka oto. No i rękawiczki. Rękawiczki najzwyklejsze, czarne. One są akurat no, z czegoś podobnego jak zamsz. Bo takie mi się podobały i takie pasują do butów. No, więc generalnie jak wam się podoba? Buziaczki, czekam na komentarze.